Taki obraz, słuchajcie, jest zaprzęg psi i jest ten człowiek, który te psy popędza takim batem. No i jakby chcieć podejść do tego zaprzęgu, no to te psy się rzucą nie na człowieka. Jakby chcieć uwolnić psa, no to on nie pójdzie, nie pomyśli sobie, a fajnie. Te psy będą też bronić tego swojego pana. I jakby się jednego też chciało uwolnić, no to trzeba by coś z innymi zrobić, nie wiem, jakoś je może ogłuszyć, no jakaś musiałaby być taka no, ostrzejsza akcja, nie? To nie byłoby jakieś takie bardzo przyjemne, tylko bardziej no takie, wiecie, no to byłaby walka. No i ten obraz odnosi się do ewangelizacji, do tego, że my no właśnie jak idziemy, ewangelizujemy, no to jest taka walka, nie? Że ludzie nie chcą, no bo są w nieświadomości, myślą, że też w takim strachu, nie? Przed czymś innym, w nieświadomości, że jest coś innego, w nieświadomości, że są w złym miejscu, no i oni się bronią, nie? Bronią się, atakują. I teraz jak my ewangelizujemy, no to tak, to my się narażamy na atak, no i to wiemy, nie, że ewangelizacja nie jest czymś, co potem się ludzie rzucają nam na szyję, to znaczy może potem już tak, niektórzy, tak, ale w każdym razie kiedy to robimy, no to jest to, my jesteśmy narażeni na atak, ale tutaj też chodzi o to, albo może przede wszystkim, że kiedy ewangelizujemy, no to właśnie wchodzimy w taką akcję, jest coś takiego, co nie jest przyjemne, nie? Że jest potrzebna jakiś też atak, jakaś z naszej strony, jakiś rodzaj no, takiego zdecydowania, nie wiem, agresji, tak żeby uwolnić innych. Nie? I to się wiąże no to wiąże się ze stratami, z bólem, z jakimiś szkodami, nie? Że nie jest to takie po prostu no właśnie miłe i przyjemne. Jakby w realności co się może dziać. No, ludzie mogą się czuć urażeni, mogą się czuć obrażeni, mogą się czuć odrzuceni, smutni, zawiedzeni, mogą się psuć relacje, mogą po prostu przez to autentycznie mogą cierpieć. I ci ewangelizowani, i ci, o których się staramy, i to ich otoczenie. Że otoczenie widząc, nie, że my gdzieś mówimy o czymś, co budzi sprzeciw, no będzie też nerwowe. I chodzi o to, że no, No, te straty niestety muszą być, nie? To nie, że się cieszymy, nie? Że komuś jest nieprzyjemnie, ale chociaż nie wiem, nie? No, ale w każdym razie to no, po prostu to kiedy jesteśmy, kiedy to robimy, no to takie rzeczy się dzieją, nie? Te właśnie te straty. To tyle.
Ja jeszcze właśnie dodam do tego, że no właśnie, jak człowiek decyduje się wejść w służbę, to tak naprawdę musi sobie zdać sprawę z tego, że pakuje się w kłopoty. I nieraz jest tak, że znaczy taka służba, w której ty wychodzisz do człowieka, głównie kiedy głosisz ludziom Ewangelię, to nieraz jest tak, że ludzie będą atakować ciebie. Ty chcesz im pomóc, masz w sercu przeświadczenie, że chcesz im pomóc, a wielu ludzi zobaczy w tobie wroga. Ktoś zauważył taką ciekawą zależność, może mi przypomnicie, kto to był, bo to jest jakaś znana postać, że łatwiej jest oszukać człowieka, niż przekonać go, że został oszukany. Nie wiem, czy nie Goebbels, ale nie jestem pewien. Ale rzeczywiście łatwiej jest oszukać człowieka, niż przekonać go, czyli łatwiej jest zmanipulować człowieka, niż przekonać tego samego człowieka, że on został zmanipulowany. Bo jak człowiek już coś przyjmie, uwierzy w coś, uzna za prawdziwe, to ciężko go przekonać do czegoś innego. Mark Twain? O, dziękuję. Mark Twain coś takiego powiedział. Dobra, niech mu będzie. Powiedział coś mądrego. No, ale to jest właśnie to, że ludzie będą bronić w ogóle swojego światopoglądu, swojego stylu życia i my po prostu nie ominiemy tego. I fajnie, że to dobre jest to, co Justyna mówiła, bo wiecie, tak z jednej strony ja mam na przykład tak osobiście taką, tak po ludzku, to taką pokusę, żeby na przykład głosić i zachęcać ludzi do tego, żeby głosili Ewangelię i poświęcali swoje życie dla Boga. Ale mam takie wewnętrzne przekonanie, że to jest nienormalne przekonywać chrześcijan do tego, żeby głosili Ewangelię. No bo jeżeli jesteś człowiekiem, który zdał sobie sprawę z tego, że przez uwierzenie w Chrystusa ocaliłeś siebie od piekła, ocaliłeś siebie od wiecznego potępienia i zjednoczyłeś się z Bogiem, Jeśli masz świadomość, jak bardzo to jest ważne i teraz masz ludzi gdzieś tam na przykład bliskich, niebliskich, widzisz ludzi dookoła ciebie i masz tą świadomość, że oni nie mają tego, co my, że im grozi to, co tobie też groziło. To naprawdę człowiek musi mieć coś ze sobą nie tak, żeby nie chcieć im o tym powiedzieć. Serce chrześcijanina, które kocha Boga, odruchowo będzie chciało głosić ludziom Ewangelię. I oczywiście, że my musimy się tego nauczyć, dojrzewać w tym, będziemy w tym bardziej skuteczni, bardziej radykalni. Jasne, że to jest jakaś droga, ale samo pragnienie, ja nie zakładam w ogóle, że prawdziwie odrodzony duchowo człowiek nie ma takiego pragnienia. Nie zakładam, że ktoś z was nie ma takiego pragnienia. Jakby mi ktoś powiedział, że w ogóle go to nie obchodzi, to dla mnie by to było bardzo dziwne. Bo to jest zbyt zestrojone w ogóle z tym, kim jesteś w Chrystusie. To jest zbyt oczywiste, jest zbyt ważne, żeby człowiek tego nie chciał robić. To tak jakby chrześcijanin, który się nie chce modlić. Nie chce mu się rozmawiać z Bogiem, nie chce mu się poznawać Boga. To w ogóle można podważyć nawrócenie takiego człowieka. Dobrze, ale to nie jest... Dobra.